Gdy, gdy ta piłka centrowana jest pod bramkę. Sześciu graczy Barcelony w polu karnym. I jeden do zera! jeden do zera dla Barcelony! Długo czekało Camp Nou na tę bramkę. W dość przypadkowych okolicznościach ona pada.
To jest czwarta bramka zdobyta po rzucie rożnym w tym sezonie przez Barcelonę. W poprzednim ta drużyna przez długi, długi czas nie mogła strzelić gola. W ten sposób za chwilę zobaczymy powtórkę. Tam było straszliwe zamieszanie.
Coś niesamowitego, jaka to eksplozja radości. Mówiliśmy o tym, że te stałe fragmenty gry nie przynosiły żadnego powodzenia. Przyniosły późno, ale przyniosły bramkę
To Samuel Eto'o.
Samuela Eto'o.
Tak, w taki właśnie sposób Samuel Eto'o zrewanżował się Ikerowi Casillasowi za tego, za ten niewykorzystany rzut karny.
Będzie żółta kartka, jest żółta kartka oczywiście dla Kameruńczyka.
To ja teraz wchodzę pod nasz pulpit i odszczekuję to, co mówiłem przed